Krzesiwo. Szedł sobie drogą żołnierz. Raz, dwa. Raz, dwa. Na plecach miał tornister, a u boku szable. Bo wracał właśnie z wojny prosto do domu. Na środku drogi spotkał starą czarownicę. Była obrzydliwa. Dolna warga zwisała jej aż pod samą brodę. Dobry wieczór, żołnierzu. Jaką piękną masz szablę, jaki duży tornister, prawdziwy żołnierz z ciebie, co? Dam ci tyle pieniędzy, ile tylko zechcesz. Dziękuję ci, stara czarownico. Widzisz tamto duże drzewo? Jest ono zupełnie puste w środku. Wdrapiesz się na jego wierzchołek, a wówczas zobaczysz... Otwór, przez który wślizgniesz się głęboko do środka. Obwiążę cię w pasie sznurem, a kiedy zawołasz, będę cię mogła wciągnąć z powrotem na górę. A po cóż mam wleźć do tego drzewa? Po pieniądze. Musisz wiedzieć, mój żołnierzu, że jak wejdziesz do środka, znajdziesz się w dużym korytarzu. Będzie tam jasno, popali się przeszło sto lamp. Potem zobaczysz troje drzwi, możesz je otworzyć, klucze tkwią w zamkach. Wejdziesz w pierwsze drzwi, tam na środku izby na skrzyni siedzi pies. Ma on oczy jak filiżanki, ale nic się nie bój, dam ci mój fartuch niebieski w paski. Rozłożysz go na podłodze, potem podejdziesz szybko do psa, posadzisz go na fartuchu, otworzysz skrzynkę i wyjmiesz tyle pieniędzy, ile zechcesz. Będą tam mi dziaki. Jeśli zechcesz mieć srebrne pieniądze, musisz iść do sąsiedniej izby. Siedzi tam pies z oczyma jak młyńskie koło, ale nic się nie bój, posać go na moim fartuchu i bierz pieniądze. Jeśli chcesz złota, to także je możesz mieć. I to tyle, ile zdołasz udźwignąć, ale musisz wejść do trzeciej izby. Pies który siedzi na skrzyni ze złotem, ma dwoje oczu. Każdy z tych oczu jest wielki, jak okrągłe wieże w Kopenhadze. Tak jest. To jest dopiero pies, ale nic się nie bój. Posadzisz go tylko na moim fartuchu, a nic ci nie zrobi. Potem łap za skrzynię ze złota i bierzesz tyle, ile ci się spodoba. To byłoby wcale nieźle. Ale co ci mam dać za to, stara czarownica, Bo czegoś przecież na pewno będziesz chciała. Nie, nie chcę ani, ani grosika. Przynieś mi tylko stare krzesiwo, którego zapomniała moja babka, kiedy ostatni raz tam była. Zgoda. Przewiąż mnie sznurem. Tu masz sznur. A tu mój niebieski fartuch w paski. A więc żołnierz wlazł na drzewo, dał się spuścić na sznurze do środka i oto, jak mu wiedźma powiedziała, stał już na długim korytarzu, gdzie płonęły setki lamp. Otworzył pierwsze drzwi. Brrr, siedział tam pies z oczami jak filiżanki i gapił się na niego. Podobasz mi się, bratko, powiedział żołnierz. Posadził go na fartuchu czarownicy i wziął tyle miedziaków, ile zmieściło mu się w kieszeniach. Potem zamknął skrzynię, posadził na niej psa z powrotem i poszedł do drugiego pokoju. I do prawdy siedział tam pies z oczyma jak młyńskie koła. Nie patrz tak na mnie, jeszcze cię oczy zabolą. I posadził psa na fartuchu wiedźmy. A gdy zobaczył, Tyle srebra w skrzyni, wrócił wszystkie miedziaki i napchał sobie kieszenie i tornister samym srebrem. Potem przeszedł do trzeciej izby. Ach, to, to było okropne. Pies miał doprawdy dwoje oczu tak wielkich, jak okrągła wieża w Kopenhadze, a kręciły się one jak młyńskie koła. Dobry wieczór! powiedział żołnierz i sięgnął do czapki, gdyż Nigdy przedtem nie widział takiego psa, ale gdy mu się trochę przyjrzał, pomyślał sobie, że to wystarczy. Posadził go na podłodze i otworzył skrzynię. O mój Boże, ileż tam było złota za te pieniądze! Mógł kupić sobie całą Kopenhagę i wszystkie świnki z cukru od przekupek, wszystkie ołowiane żołnierzyki i wszystkie baciki i konie na biegunach z calusieńkiego świata. To były pieniądze! Wtedy żołnierz wyrzucił wszystkie srebrne pieniążki, które miał w kieszeniach i w tornistrze, a na to miejsce nabrał złota. Wszystkie kieszenie, tornister, czapka i buty były pełne, że ledwo mógł się poruszać. Teraz miał pieniądze. Posadził psa z powrotem na skrzynię, zatrzasnął drzwi za sobą i zawołał w górę. Wyciągnij mnie teraz na górę! Ty, stara wiedźmo! A masz krzesiwo? To prawda, zupełnie zapomniałem. Wrócił więc i zabrał krzesiwo. Wiedźma wyciągnęła go na górę i oto stał już znowu na drodze z kieszeniami, tornistrem, butami i czapką pełnymi pieniędzy. Po co ci to krzesiwo? Nic ci do tego, masz pieniądze. A teraz daj moje krzesiwo! – Gadu, gadu, w tej chwili mi powiesz, po co ci to krzesiwo, inaczej utnę ci głowę tą szablą. – Wtedy żołnierz odrąbał jej głowę. Miała za swoje żołnierz, zawiązał całe swoje złoto w jej fartuch, zarzucił sobie je jak węzełek na plecy, wsadził krzesiwo do kieszeni i ruszył prosto do miasta. Piękne to było miasto. Wstąpił tam do najpiękniejszej gospody, Zarządzał najlepszych pokojów i potraw, bo był przecież bardzo, bardzo bogaty teraz, gdy miał tyle pieniędzy. Służący, który wziął mu buty do czyszczenia, dziwił się, co prawda, trochę, że taki bogaty pan nosi tak śmieszne stare buty, ale on nie zdążył jeszcze kupić nowych. Na drugi dzień kupił sobie buty, w których można było się pokazać i takie Piękne ubranie. Teraz z żołnierza zrobił się wytworny pan. Ludzie opowiadali mu o wszystkich cudach miasta, o swoim królu i o tym, jaką śliczną księżniczką jest jego córka. Gdzie ją można zobaczyć? Nie można jej wcale zobaczyć. – Mieszka w wielkim, krytym, miedzią pałacu. – Otoczonym mnóstwem murów i wiesz. Nic, proszę króla, nie może do niej wchodzić, bo wywróżono jej, że wyjdzie za mąż za zwykłego żołnierza. – No, no, o tym król nie chce, nie chce słyszeć. – Chciałbym ją zobaczyć – pomyślał żołnierz. Ale to przecież było niemożliwe. Tymczasem więc pędził wesołe życie. Chadzał do teatru, zwiedzał ogród królewski, a biednym dawał zawsze dużo pieniędzy, co było bardzo ładnie z jego strony. Pamiętał bowiem z dawnych czasów, jak to jest żyć bez grosza przy duszy. Teraz był bogaty, miał piękne ubrania wielu przyjaciół, którzy mówili mu, że jest dobrym człowiekiem i prawdziwym panem. A to się bardzo podobało żołnierzowi. Ale Pieniędzy wydawał codziennie dużo, a nowych nie przebywało, więc wkrótce wydał już prawie wszystko. Zostały mu tylko dwa szylingi. Musiał wyprowadzić się z pięknych pokojów, w których mieszkał, zajął maleńką nędzną izdebkę na poddaszu, sam czyścił sobie buty i zawsze cerował je igłą. A żaden z przyjaciół go nie odwiedzał, bo za wysoko było wchodzić. Pewnego razu był ciemny wieczór, a żołnierz. Nie miał nawet pieniędzy na świece. Przypomniał sobie nagle, że w krzesiwie przyniesionym z dziupli, do której spuściła go czarownica, był mały ogarek. Wyjął więc krzesiwo i ogarek, ale w tej samej chwili, gdy uderzył o krzemień, iskry posypały się z krzesiwa, a drzwi otworzyły się z trzaskiem. Stanął przed żołnierzem pies z oczyma jak filiżanki, którego widział w dziupli drzewa. I spytał. – Co mi rozkaże mój pan? – A to ci historia, a to dopiero zabawne krzesiwo. Mogę mieć z niego co zechcę. Przynieś mi trochę pieniędzy. – Rozkazał psu i chyc, już psa nie było. Hyc, już był z powrotem i dźwigał w pysku dużą torbę pełną miedziaków. Teraz żołnierz wiedział już, jakie to cudowne krzesiwa. Kiedy uderzył w nie raz, zjawiał się pies, który siedział na skrzyni z miedziakami. Gdy uderzył dwa razy, przychodził ten, który miał srebro. A za trzykrotnym uderzeniem krzesiwa zjawiał się pies, który miał złoto. Więc żołnierz wyprowadził się z powrotem do pięknych pokojów, sprawił sobie znowu śliczne stroje i znowu pamiętali o nim wszyscy jego serdeczni przyjaciele i bardzo go kochali. Pewnego razu żołnierz pomyślał sobie tak. To jest jednak śmieszne, że nie mogę zobaczyć księżniczki. Wszyscy mówią, że jest prześliczna. Co z tego, kiedy wciąż siedzi zamknięta pod miedzianym dachem w zamku z tyloma wieżami? Ale gdzie jest moje krzesiwo? Zakrzesał ogień, hyc! Już stał przy nim pies z oczami jak filiżanki. Jest teraz co prawda północ, ale tak bardzo chciałbym zobaczyć księżniczkę, chociaż na tą jedną chwileczkę. Pies wypadł natychmiast za drzwi i zanim żołnierz się obejrzał, już był z powrotem, a na grzbiecie niósł księżniczkę. Spała i była przepiękna, także od razu można było poznać, że jest to prawdziwa księżniczka, a żołnierz nie mógł się powstrzymać, żeby jej nie pocałować, bo to był prawdziwy żołnierz. A pies wrócił z księżniczką do zamku, gdy nastał ranek i król i królowa pili herbatę poranną, a księżniczka opowiadała, że miała tej nocy dziwny sen o psie i żołnierzu. Pies niósł ją na grzbiecie, a żołnierz pocałował. To byłaby dopiero ładna historia, <grytania> zawołała królowa. Następnej nocy jedna ze starych dam dworu, Czuwała przy łóżku księżniczki, aby się przekonać, czy to był sen, czy może coś innego. Żołnierz tęsknił bardzo za widokiem ślicznej księżniczki, więc pies zabrał ją znowu i biegł z nią jak najszybciej, jak tylko nogi go niosły. Ale stara dama dworu włożyła kalosze i biegła tuż tuż za nim. Gdy zobaczyła, że zniknął w bramie dużego pokoju, pomyślała: no! Teraz już wiem, gdzie to jest. I kawałkiem kredy nakreśliła na bramie Duży Krzyż. Potem wróciła do domu i położyła się z powrotem, a pies odniósł księżniczkę. Kiedy pies zobaczył, że na bramie, w którym mieszkał żołnierz, narysowano kredą krzyż, wziął kawałek kredy i tak samo naznaczył bramę wszystkich domów w całym mieście. Było to bardzo mądre, gdyż w ten sposób dama dworu nie mogła znaleźć właściwych drzwi, ponieważ na wszystkich były krzyże. Wczesnym rankiem król i królowa, dama dworu i wszyscy oficerowie poszli, by zobaczyć to miejsce, gdzie była w nocy księżniczka. Kto tu? Powiedział król, gdyż ujrzał pierwsze drzwi oznaczone krzyżem. Nie, to tu, mój drogi mężu powiedziała królowa, wskazując na drugie drzwi oznaczone krzyżem. Ale tu jest także krzyż i tu i tu. Zawołali wszyscy, gdziekolwiek spojrzeli, widzieli drzwi oznaczone krzyżem, więc zrozumieli, że szukanie na nic się nie zda. Ale królowa była bardzo mądrą kobietą. Umiała ona nie tylko jeździć karetą. Wzięła więc swe duże złote nożyczki, Pokroiła nimi kawałek jedwabiu na części i uszyła z nich śliczny woreczek. Mieszek ten napełniła drobną kaszą i przywiązała księżniczce na plecach. A gdy wszystko było gotowe, wycięła w woreczku otworek tak, aby kasza znaczyła całą drogę, którą będzie jechała księżniczka. W nocy zjawił się znowu pies. Wziął księżniczkę na grzbiet i pobiegł z nią do żołnierza, który ją tak bardzo kochał i tak... Bardzo chciał być księciem, żeby móc się z nią ożenić. Pies nie zauważył wcale kaszy, która sypała się aż od zamku pod same okna żołnierza, dokąd dostał się po murze razem z księżniczką. Rano król i królowa już wiedzieli, gdzie była ich córka. Schwytali żołnierza i wsadzili go do więzienia. Siedział więc o, jak tam było ciemno i nudno. Powiedzieli mu, Jutro cię powieszą. Nie była to bardzo zabawna wiadomość, a Krzysiwa zapomniał w gospodzie. Rankiem mógł widzieć przez żelazne kraty okien lud śpieszący z miasta, aby przyglądać się, jak go będą wieszali. Słyszał werble bębnów i widział maszerujących żołnierzy. Wszyscy ludzie pędzili, a wśród nich mały szewczyk w skórzanym fartuchu i pantofelkach. Biegł tak szybko, że jeden z pantofelków spadł mu z nogi i uderzył o mur, za którym siedział żołnierz i wyglądał z zakrat. Słuchaj, szefczyku, <laughs> nie śpiesz się tak bardzo i tak nic z tego nie będzie, póki ja nie przyjdę. Jeżeli pobiegniesz tam, tam gdzie ja mieszkałem, i przyniesiesz mi krzesiwo, dostaniesz dwa, nie, cztery szylingi, ale musisz wziąć nogi za pas. Szewczyk chciał bardzo zarobić cztery szelingi. Pobiegł pokrzesiwo, przyniósł je żołnierzowi. No i teraz posłuchajcie. Za miastem zbudowano wysoką szubienicę. Wokoło stali żołnierze i setki tysięcy ludzi. Król i królowa siedzieli na wspaniałym tronie, właśnie na wprost sędziów i całej rady. Żołnierz stał już na drabinie, a gdy mieli mu założyć stryczek na szyi, Powiedział, że przecież przed wykonaniem wyroku powinno się spełnić każde niewinne życzenie grzesznika. On zaś pragnie wypalić fajkę. Będzie to przecież ostatnia fajka w jego życiu. Król nie chciał mu tego odmówić. Żołnierz wyjął swe krzesiwo i zakrzesał okiem. Raz, dwa, trzy. I oto już stały przed nim trzy psy. I ten z oczami jak filiżanki. I ten z oczami jak koła młyńskie. I ten z oczami jak okrągła wieża w Kopenhadze. Ratujcie mnie przed powieszeniem, powiedział żołnierz. Wtedy psy rzuciły się na sędziów i na całą radę. Schwyciły jednego za nogi, drugiego za nos i podrzuciły im wysoko, wysoko do góry, tak, że aż upadli na ziemię. Nie chcę, powiedział król, ale już największy pies schwycił i jego, i jego żonę, królową, podrzucił do góry, jak innych. Wtedy to przestraszyli się żołnierze i cały lud krzykczał, tak, Drogi żołnierzu, bądź naszym królem! Bądź naszym królem! We, weź sobie śliczną księżniczkę, bądź błagamy cię! Błagamy Króle! Weź, tak, tak! I wsadzili żołnierza do karety króla, a wszystkie trzy psy tańczyły przed nim wesoło i wołały. Ura, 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 ura Chłopcy gwizdali na palcach, a żołnierze prezentowali broń. Księżniczka wyszła z zamku o miedzianych dachach. I została królową, a to jej się bardzo podobało. Wesele trwało cały tydzień, a psy siedziały przy stole razem ze wszystkimi i wytrzeszczały oczy.